Witam Was. Dinozaury są dalej, więc myślę sobie, że one będą nam towarzyszyć. Na tej drugiej lekcji o tych nurtach filozoficznych, które złożyły się na francuskie oświecenie. Tak sobie pomyślałem, jak już wyłączyłem nagrywanie, że może mogłem zrobić tak, żeby dopchnąć tę lekcję do 45 minut filmu, a później przez następne 45 minut kazać Wam robić jakieś zadania związane z tą filozofią. Ale tak sobie pomyślałem, że może to by było jednak za dużo, bo materia jest złożona, więc może lepiej to sobie rozbić na dwie lekcje. No tak czy inaczej, co, dołożymy sobie coś, jakieś zwierzę. O, jest. O, tutaj. On będzie tutaj, o, tu trochę na diplodoku dodamy, tutaj, o. On nie będzie straszył, on mi będzie przypominał, żebym się nie zgubił. No i teraz mi się zawiesił akurat komputer. No. Okej. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, bo przed chwilą mi się komputer zawiesił, więc nie chcę przerywać nagrania, bo mi każdej minuty szkoda. Więc jeżeli tam się coś zawiesiło i coś było nie wiadomo co, to tylko przypominam, że tutaj tego żarłacza u góry jeszcze wstawiłem, żebym nie poganiał, żebym się znowu nie rozgadał za bardzo i żebym już teraz rzeczywiście tę filozofię dopchnął na już tak ostatecznie. Słuchajcie, no to tak, powiedzieliśmy sobie ogólnie, dlaczego ten racjonalizm jest taki ważny. Powiedzieliśmy sobie, że XVII wiek. Powiedzieliśmy sobie troszkę o Pascalu, powiedzieliśmy sobie troszkę o Spinozie, powiedzieliśmy sobie troszeczkę o Leibnizu. No to jeszcze został z wielkich racjonalistów, to został czwarty. <clears throat> A mianowicie został Kartezjusz. No i o Kartezjuszu to jest jakby osobna zupełnie opowieść. Bo my wszyscy Kartezjusza znamy z tego jego słynnego powiedzenia cogito ergo sum, tak? Myślę, więc jestem. I to jest takie powiedzenie, które, czy taka maksyma, która pojawia się u Kartezjusza tak naprawdę dwa razy, z tego co pamiętam. Jeden raz pojawia się w takim bardzo krótkim, dość sympatycznym i zwięźle napisanym dziełku zatytułowanym Rozprawa o metodzie, które dzisiaj funkcjonuje jako samodzielna książka i jest na tyle proste, że o ile mi wiadomo, to francuskie dzieci dość wcześnie, już nie wiem, czy nie na etapie tego francuskiego odpowiednika szkoły podstawowej, czytają Rozprawę o metodzie. Natomiast ta zwięzłość i krótkość tego dziełka, które dzisiaj, tak jak mówię, funkcjonuje tak samodzielnie, związana jest z tym, że w oryginale to był wstęp. To był wstęp do takiego dzieła z zakresu fizyki, ponieważ Kartezjusz zajmował się również fizyką i zajmował się, z tego co pamiętam, przede wszystkim optyka go fascynowała. No więc sama nazwa wskazuje, tak? Rozprawa o metodzie, czyli jakby wyjaśnienie metody postępowania, która będzie przyjęta na użytek pewnego procesu takiego badawczego czy naukowego, który będzie podjęty w części zasadniczej dzieła. Natomiast to jest na tyle zwarty tekst, że on sobie funkcjonuje zupełnie osobno. Natomiast jakby takim najważniejszym miejscem, w którym Kartezjusz formułuje tą swoją zasadę cogito ergo sum, jest pierwsza medytacja o pierwszej filozofii. Jest to takie słynne dzieło Kartezjusza, najważniejsze dzieło Kartezjusza, Meditationes de Prima Philosophia, czyli medytacja o pierwszej filozofii, czyli o metafizyce, czyli o filozofii pierwszych zasad, czyli no dzisiaj można by było powiedzieć z grubsza, że o ontologii. Chociaż tutaj oczywiście filozofowie byliby strasznie zbulwersowani, słysząc takie utożsamienie. Natomiast no jest tak, że rzeczywiście gdzieś tam ta rozprawa o metodzie właśnie w taki sposób sobie, te medytacje o pierwszej filozofii, to jest takie dzieło bardzo ważne właśnie o metafizyce, którą wtedy nazywano pierwszą filozofią. No więc tutaj poprzestańmy, bo tutaj troszeczkę już sam się zaczynam motać w tym wątku. Tak czy inaczej, mamy to cogito ergo sum. Ale żeby zrozumieć, jak pojawia się to cogito ergo sum, to musimy sobie powiedzieć o tym, skąd ono się wzięło. I tutaj jest dość ważna i taka bardzo sugestywna taka rama narracyjna tej medytacji o pierwszej filozofii. Ponieważ Kartezjusz Zręby swojej filozofii tworzył wtedy, kiedy był żołnierzem, kiedy był na jakiejś wyprawie wojennej. I z tego, co pamiętam, to historia przedstawiona w tej medytacji wygląda w ten sposób, że on gdzieś tam sobie był na jakiejś takiej kampanii wojennej, była zima, więc była w ogóle okrutna, ohydna pogoda, i on już prawie że zamarzał i dotarł do jakiegoś takiego miejsca, gdzie mógł się schronić. Już teraz nie pamiętam, czy to był jakiś opuszczony dom, czy to była gospoda. No w każdym razie siadł, rozpalił sobie ogień na kominku, no i zaczął gdzieś tam tajać sobie powoli i nagle sobie uświadomił rzecz bardzo dziwną, że w zasadzie tak naprawdę poczuł się troszkę tak, jakby było dwóch Kartezjuszów. Jeden to był ten Kartezjusz, który przed chwilą zamarzał, który miał takie wrażenie takiego dotkliwego zimna, a drugi to jest ten Kartezjusz, który teraz sobie siedzi i sobie łagodnie taje przy ogniu. I to legło u podstaw tego ciągu, tego wywodu, tego ciągu myślowego, który jest przedstawiony właśnie w medytacji do pierwszej filozofii. A dokładnie, chyba to jest pierwsza medytacja. A dokładnie wygląda to w ten sposób, że Kartezjusz dochodzi do wniosku, że w zasadzie tak naprawdę wszystko, co go otacza, cała rzeczywistość zmysłowa może być ułudą. Świadectwo zmysłów jest kompletnie ułudne. Świadectwo zmysłów w ogóle nie wystarcza do opisania pewnej istoty rzeczywistości. No bo Kartezjusz tak się zastanawiał, jeżeli zmysły mówią prawdę, to które zmysły mówią prawdę? Te zmysły, które mi mówiły, że przed chwilą zamarzałem gdzieś tam w jakiejś śnieżycy, czy te zmysły, które mówią mi, że teraz już mi ciepło, przyjemnie i powoli gdzieś tam zaczynam balansować na krawędzi snu. Świadectwo zmysłów, powiada Kartezjusz, jest szalenie zwodnicze. A w związku z tym Kartezjusz mówi tak, żeby orzec jakąś prawdę o rzeczywistości, musimy stopniowo odrzucać to wszystko, co może nas łudzić. I tym, co pozwala nam odrzucać to wszystko, co nas łudzi, przede wszystkim doświadczenie zmysłów, jest rozum. I jest myślenie. Bo tylko przy pomocy myślenia jesteśmy w stanie zweryfikować, czy to, co sądzimy na temat rzeczywistości, jest prawdą, czy też nie jest prawdą.
I Kartezjusz powiada w ten sposób. Powinniśmy tak długo odrzucać wszystko to, co może być zwodnicze, tak długo nasz rozum powinien to odrzucać, aż dojdziemy do miejsca, w którym natrafimy na te idee, on tutaj używa określenia idea, które widzimy, jak powiada Kartezjusz, clare e distincte, jasno i wyraźnie. I to, co istnieje w naszym umyśle jasno i wyraźnie, to tak naprawdę istnieje. Tylko to, nic innego. A co nas doprowadziło do tego, co istnieje clare e distincte? Rozum. Rozum. Nie doświadczenia zmysłu, nie jakieś mniemania, nie jakieś uproszczenia, tak? Nie jakieś zabobony, nie jakieś dziwne rzeczy, tak? Tylko i wyłącznie operacje dokonujące się w naszym umyśle. Dlatego tak naprawdę dla Kartezjusza myślenie jest wątpieniem. I on w ten sposób buduje tę swoją maksymę, tak? Wątpię, więc myślę. Lub też, co jest tym samym, powiada Kartezjusz, id est cogito ergo sum. Myślę, więc jestem. I teraz docieramy do bardzo ważnej rzeczy. Są tacy, którzy twierdzą, no są takie różne złośliwe dowcipy, na przykład o nauczycielach, tak? Idzie sobie nauczyciel i myśli cogito ergo sum i zniknie, tak? Czyli wiadomo, nauczyciel nie myśli, więc zniknie, tak? Cogito ergo sum, non cogito id est ergo non sum, tak? Czyli nie jestem. I to jest oczywiście takie bekowe i to jest takie głupkowate. Natomiast tak naprawdę to ma bardzo głębokie konsekwencje i to jest głęboko kartezjańskie. <clears throat> Dlatego, że jakbyśmy tak wykorzystali do końca tę maksymę Kartezjusza, cogito ergo sum, to dojdziemy do tego, że jeżeli coś nie może być pomyślane, to nie istnieje. I być może, powiada Kartezjusz, warunkiem istnienia czegokolwiek jest to, czy jesteśmy w stanie to pomyśleć. Tak? Czy jesteśmy w stanie to zrozumieć. I dlatego dla Kartezjusza rozum jest miarą istnienia. Nie tylko miarą istnienia człowieka, ale miarą istnienia świata. Bo świat istnieje o tyle, o ile jestem w stanie go zrozumieć, tak? Jeżeli ja nie jestem w stanie zrozumieć, ja wielu rzeczy nie jestem w stanie zrozumieć, tak? Ale jeżeli nie jestem w stanie zrozumieć rachunku całkowego, rachunku różniczkowego, zasady nieciągłości, teorii katastrof, teorii strun, horyzontu zdarzeń, taki jaki podobno przebiega w okolicach czarnej dziury, promieniowania reliktowego, wymieniam jakieś takie bardzo dziwne rzeczy z zakresu, nie wiem, tam matematyki i astrofizyki, to znaczy, że one dla mnie nie istnieją. Co z tego, że ja zobaczę przed sobą jakiś ciąg znaków matematycznych, które będą oznaczać rachunek całkowy, jeżeli ja nic nie będę w stanie z tym zrobić? To dla mnie nie istnieje. To jest dla mnie jakiś absurdalny ciąg znaków na papierze, który tak naprawdę dla mnie nie istnieje. Nie ma żadnego zakorzenienia w moim rozumieniu. A w związku z tym proszę pamiętać, że to cogito ergo sum ma daleko idące konsekwencje. Jeżeli czegoś nie jestem w stanie pomyśleć, ja wiem, że to gramatycznie brzmi niezbyt ładnie, ale to tak trzeba by powiedzieć. Jeżeli czegoś nie to znaczy, że to nie istnieje. Jeżeli czegoś nie widzę clare et distincte, to znaczy, że to nie istnieje. Dopóki tego nie zobaczę właśnie w taki sposób. I teraz popatrzcie, jak bardzo jest to oświeceniowe, w tym sensie, w jakim mówiłem na pierwszej lekcji o oświeceniu. Kartezjusz nie twierdzi, że żeby coś zrozumieć, żeby stać się tym, kim on nazywa ego cogito, czyli ja poznające, on wcale nie twierdzi, że trzeba się uczyć i że trzeba dużo wiedzieć. Najpierw musimy odrzucić wszystko. Musimy stanąć w takiej nagości takiego sądu, że coś albo jest, albo nie ma. Tak? Podstawowa w ogóle zasada funkcjonowania każdej logiki. S jest P, albo S nie jest P. Tak? I dopiero wtedy, jeżeli my odrzucimy wszystko, to jest ten oświeceniowy, krytyczny rozum. Ten krytyczny, oświeceniowy rozum z tego się będzie brał. Dopóki tego nie jesteśmy w stanie zrozumieć, to dopóki to nie nastąpi, dopóki nie odrzucimy wszystkiego, co nas łudzi, to nie będziemy mogli w ogóle, nie będziemy mogli się uczyć, nie będziemy mogli zdobywać wiedzy, nie będziemy mogli gdzieś tam postępować, nie będziemy właściwie pożytkować tego swojego rozumu. Ale powiadam jeszcze raz, <clears throat> oświeceniu mniej chodzi o nabywanie wiedzy, a bardziej chodzi o odrzucanie tego, co wiedzą nie jest. Stąd ten krytycyzm oświeceniowy, stąd ten oświeceniowy deizm, ateizm wymierzone w Kościół katolicki czy w religię instytucjonalną. Stąd te oświeceniowe idee społeczno-obywatelskie, które tak naprawdę wyrastają z krytyki monarchii absolutystycznej i w ogóle takiego arystokratycznego porządku Europy.
Więc to jest tutaj bardzo ważne. I to jest pierwszy nurt filozofii oświecenia. Racjonalizm, znaczony tymi czterema wielkimi nazwiskami. Pascala, Spinozy, Leibniza i Kartezjusza. To są te cztery wielkie nazwiska. Drugi nurt, który wpłynął na filozofię oświecenia bardzo mocno, ja o nim będę mówił mniej, mimo tego, że on jest też bardzo ważny, to jest empiryzm. I o ile racjonalizm jest specjalnością kontynentalną, jest specjalnością francuską, to empiryzm jest specjalnością brytyjską. To jest wynalazek angielski. Empiryzm najlepiej rozwinął się w twórczości Johna Locke'a, a później miał swoją taką bardzo wywrotową kontynuację u takiego filozofa, który nazywał się David Hume. Jeden z najważniejszych filozofów XVIII wieku. John Locke jest takim filozofem takim pogranicznym, on żyje na pograniczu wieku XVII i XVIII. I empiryzm twierdzi coś zupełnie innego niż racjonalizm. No to wiemy doskonale, to od średniowiecza wystarczy, żeby Francuzi powiedzieli A, żeby Anglicy powiedzieli nie A, tylko B. I wystarczy, żeby Anglicy powiedzieli C, to Francuzi zaraz powiedzą, że wcale nie C, tylko B, tak? No, taka nieustająca wojna stuletnia pomiędzy Anglikami i Francuzami gdzieś tam z tego pnia się wywodzi. I w ogóle ten empiryzm angielski jest związany też, przepraszam bardzo, tu mówię rzeczy bardzo skomplikowane, ale uwaga wszyscy youtuberzy, nagrywam to dla klasy, która ha, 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 ha ma rozszerzony polski, więc oni pewne rzeczy powinni ogarnąć. Jakby początków tej odmienności tej filozofii angielskiej, tego empiryzmu angielskiego, można by chyba upatrywać w tym średniowiecznym sporze pomiędzy realizmem i nominalizmem, tak? Kiedy Anglicy, czy też angielscy filozofowie, tacy jak na przykład Ockham, stwierdzili, że jednak ostatecznie tak naprawdę te pojęcia nie mają swojej substancji, tak? A w związku z tym to otworzyło ogromną drogę do takiego uprzywilejowania badania przyrody, tak? Czyli czegoś, co konkretnie materialnie istnieje, a tam później mamy empiryzm. Natomiast co jest zasadą, główną zasadą filozofii empirystycznej, czy w ogóle empiryzmu? To, że podstawowym miernikiem naszego poznawania świata jest doświadczenie. I to znajduje swój najpełniejszy wyraz w tej słynnej maksymie Johna Locke'a, czy w słynnym takiej obserwacji Johna Locke'a, Że człowiek to jest tabula rasa, czyli człowiek to jest biała karta. On się rodzi jako biała karta, a właściwie biała tabliczka, tylko nie zapisana. I dopiero my później tam rycem gdzieś tam ryjemy po tej tabliczce i gdzieś tam oznaczamy na niej to wszystko, co istotne. Życie jakby odciska na nas swoje piętno i to nas kształtuje. No czyli dlaczego to jest przeciwstawne do racjonalizmu francuskiego? No dlatego, że racjonaliści twierdzili, że tylko rozum, tak? A nie zmysły. A empiryści twierdzą, że tylko doświadczenie, czyli de facto coś, co wywodzi się ze zmysłów. Jakby nie było. <clears throat> Oczywiście na którymś tam poziomie te dwie rzeczy się uzgadniają. To znaczy gdzieś tam jest coś takiego, że nie wiem, że pewnego rodzaju operacje rozumowe uzasadnia się w drodze doświadczenia i na odwrót wyniki doświadczeń można spożytkować w ten sposób, że się dokonuje pewnego przewodu już o charakterze racjonalnym czy rozumowym. Tak? Ale to już jest jakby osobna kwestia. I z tego, moi drodzy, wyrasta filozofia oświecenia, z racjonalizmu i z empiryzmu. I sama ta filozofia oświeceniowa, ja nie chcę być w stosunku do niej przykry, ale ona w większości nie ma takiego charakteru jakiegoś bardzo oryginalnego. Ona ma raczej taki charakter komentatorski. Zdarzają się niesłychanie wybitne postaci w tej filozofii XVIII wieku. No David Hume był filozofem XVIII-wiecznym, tak? Condillac był filozofem XVIII-wiecznym, tak? Jean-Jacques Rousseau, o którym sobie powiemy osobno, był filozofem XVIII-wiecznym. Immanuel Kant, taki pogrobowiec oświecenia, był filozofem tam z końca XVIII wieku. Natomiast zasadniczo w tym takim głównym nurcie, który nas będzie najbardziej interesował, to XVIII-wieczne oświecenie ma głównie charakter komentatorski. I trzeba sobie powiedzieć, że oni to bardzo pięknie potrafili wykorzystać. Wykorzystywali tę filozofię w literaturze, stąd się na przykład wzięła tradycja tej francuskiej powiastki filozoficznej. Wykorzystywali ją w filozofii społecznej, stąd te wszystkie wielkie dokumenty myśli oświeceniowej, czyli właśnie tę Deklaracja Praw Człowieka i Obywatela, Konstytucję, etc., etc., etc. Stąd wreszcie wielkie dzieło encyklopedii francuskiej, tak? Tego gigantycznego takiego wysiłku przez kilkadziesiąt lat pisanego, takiej wielkiej sumy wiedzy człowieka oświeceniowego. Natomiast niewątpliwie jest tak, że bez racjonalizmu i bez empiryzmu tej filozofii oświeceniowej, tej oświeceniowej wiary w rozum, który porządkuje świat materii, która nas otacza, tego oświecenia by nie było. No i chyba tutaj możemy dzisiaj skończyć. Ten rekin tak wisiał mi nad głową, dosłownie i w przenośni, więc skończymy w takim bardzo przyzwoitym czasie. Bardzo wam dziękuję.